Siemano wszystkim na moim kanale Kazik Bożówka. Zasubskrybujcie mój kanał, łapki w górę, komentarze, dzwoneczki i co tam jeszcze jest. No i nie wiem. O. I teraz idę teraz do sklepu w Sieciechowie i zobaczcie se teraz. Cicho pies! O. Te psy to tak czekają, czekają. Na telefon filmu nie można nagrać. O. I tam w prawo takie psy czekają tutaj dupami. I co mogę tam powiedzieć? Łapa mnie świędzi. Ale dobra. Idziemy. Nie wiem, czy my będziemy widać na tym filmiku. Bo już 21 godzina. To nie po 21. A ja jestem w gościach. No. I tam co mogę powiedzieć? Fajna to miejscówka jest, patrzcie se. Tu jest to, widzicie. Tylko że jest... Psy czekają, zawsze czekają te psy, jak idę. No. I patrzcie. Tu jest mechanik samochodowy, gdzieś tu było. Tu jest. O. Tu jest mechanik samochodowy, co części można kupić do samochodów. Tutaj się idzie do mechanika, co się kupuje części do samochodów. Samochody mi przeszkadzają i nie nagrywam. Tak mi zagłuszyły. Ten, to są tu mechaniki. Tu jakaś buda jest, o widzicie, stara. Tu też buda stara jest. I tam. O. O. Chciałem jeszcze powiedzieć. Tylko mnie nie opierdol mnie w nogę. No. Że to jest. Poszedł? Kingston? O, wystraszył się. Poszedł. No i co tu mogę powiedzieć? No, o, ktoś kebaba robi. Domowego w chałupie albo pizzę.
Albo grilla kiełbasianego. Z kiełbasą, no. Jeszcze kawałek do sklepu jest. No mogę wam powiedzieć. No i co tu jeszcze? Od paru dni nie mogę się na Facebooku logować, bo mam weryfikację, będę musiał znowu konto zakładać. Ja wam jeszcze dogram tam ten filmik, co mi się dzieje tam. Bo miałem sobie połączyć konto YouTube'a z Facebookiem, ale nie dało rady. Za jeden post i lipa taka. No. I tam nie wiem, co tu powiedzieć, ale te szczepionki na przeciw koronawirusa to ja bym się nie szczepił, bo to wielka plaga mutantów jest. Tak jak Mahony mówi, jakby był kawalerem, to by się zaszczepił, a jestem kawalerem, nie szczepię się. Bo na co to się szczepić? Żeby być potem mutantem, że stracić się. Po co to? Lepiej się nie szczepić. I tyle z tym. O, tam. I patrzcie, idziemy. Se już. Ile? 4 minuty. 21. O, tu się sklep zaczyna. Sieciechów dobry jest. Park jest, kościół jest. O. Tylko że ciemno jest już wieczór, to nic nie będzie widać. Nie wiem, jak to zrobić, żeby było widać. O, zobaczcie sobie. Tu jakaś taka rudera, no ciemno jest. Nic nie zobaczycie. Ja bym przyjechał wcześniej, godzinę czy dwie, to bym był. No. Tu jest woda nawet. Staw. O, tam jest samochód, to sklep jest tam. O. Już dochodzę do sklepu. I tam. Tu jest boisko, czy coś takiego, nie wiem. Kiedyś byłem. O. I się widzimy po krótkim ujęciu.
Widzimy się po krótkim ujęciu. Jeszcze raz nagrałem tą urywkę, bo mi coś mi przerwało. I widzicie, o. Ale wali szampem u kogoś, jakiegoś chłopa. Nie wiem. I mówi tam, patrzcie tu, jaki chałupa stara, opuszczona, dach się zawalił, wszystko leży. I widzicie. No. Coś tam się świeci, nie, to słońce chyba świeci, albo w chałupie, tam nie wiem. I patrzcie, jaka droga fajna, chodnikowa. O, widzicie. O. A jeszcze wam powiem. Naszego Facebooka miałem sobie połączyć Facebooka z YouTube'em, ale nie będzie już tak. Muszę sobie nowe konto założyć, bo będzie weryfikacja, to już jest jeszcze 26 dni. Później będzie lipa. Wyłączą mi Facebooka za głupi post lodów ekipy. I widzicie, jak to jest. Robiłem weryfikację i mnie nie przyjęli. Coś tam źle się stało, coś tam u mnie. I nie wiem, co tu zrobić teraz. Ale wam jeszcze dogram drugi filmik, jak już przyjadę. To już dzisiaj jest środa, czerwiec, może trzeci, może drugi, tam nie wiem. I zobaczcie, jakie tam pola są, ale tam ciemno, nic nie widać. Nie widzicie. Sieciechów. Jeszcze nagle z lotu ptaka. No. Idziemy. Zaraz będę kończył ten filmik. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to zasubskrybujcie mój kanał. Łapki w górę, komentarze, łapki. I widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie. Cześć. Z tej strony Kazik Bożówka. I se postoję zaraz. O, patrzcie się. To się z wami żegnam. Na razie, cześć.